Witajcie, kochani, na medytacji portalu dwadzieścia dwa. Energie portalu dwadzieścia dwa otworzyły się drugiego lutego o godzinie drugiej dwa w nocy. Przechodząc przez pełnię księżyca w Lwie po koniunkcję planet Wenus i Marsa, nazwaną pocałunkiem kochanków, biegnąc przez dwudziestego luty, otwierając swą energię o godzinie dwudziestej zero dwa, aż w końcu biegnąc i całą swoją mocą wysyłając do nas miłość wszechświata i istniejącej energii wokół. dwudziestego drugiego lutego z całym impetem przybiegną do Ziemi siły najwyższej hierarchii anielskiej i archa-, archanielskiej. Będzie to moment, kiedy nasze serca będą się uleczać. Moment, kiedy będziemy mogli zrobić coś dla siebie, odnaleźć siebie, odnaleźć połączenie serca i umysłu i nie rozdzielać tego, a złączyć ich w piękną parę, tak jak złączył się Wenus z Marsem w pocałunku kochanków. Chodzi o to, kochani, aby wszelkie energie miłości wprowadzić do siebie, do swoich cząsteczek, do swojej energii, prosto przez serce. Energie tego portalu wbiegają mocno do naszego serca, uzdrawiając je ze wszystkich krzywd, złych wspomnień, ran emocjonalnych, z bólu, z nienawiści, złości, z braku tej miłości, z braku zaufania, ze wszystkiego tego, co krzywdziło nas do tej pory.
Jest to czas wprowadzenia na naszą planetę nowych energii, nowych wibracji. Na polu kwantowym Ziemi oraz naszej ludzkiej istoty zostają wprowadzone zmiany energetyczne. Podnoszą się nasze wibracje. Zmienia się nasze myślenie. Rozwija się nasza świadomość. Budzimy się z ciężkiego metalowego snu. Rozwijamy się. Zaczynamy patrzeć na pewne sprawy zupełnie inaczej. Nasza świadomość się poszerza, więc nasze rozumowanie w pewnych aspektach życia także się zmienia. Szukamy prawdy nie tylko na zewnątrz, ale wewnątrz siebie. Rozwijając swoją boską świadomość i docierając do światła boskiej energii, którą posiadamy w sobie od zawsze. To moment uleczenia duszy, przebudzenia tej duszy, złączenia w jedność z naszą istotą ludzką, czyli połączenie serca z umysłem. To moment, kiedy możemy postawić granice. To moment, kiedy możemy powiedzieć, co czujemy. Kiedy możemy wraz z wydechem oddać wszystko wszechświatowi, co nas boli i co do tej pory nas krzywdziło. Dzięki temu możemy się uleczyć. Jak wiele zmian zostało wprowadzonych na naszej planecie, jak wszelkie kłamstwa i zasłony będą opadać, jak ciemne kotary. Kiedyś opowiadałam wam w mojej wizji, że ciemne, zakurzone kotary zaczną opadać, a prawda wyjdzie na jaw. Słońce znów zacznie świecić przez nasze okna, a my będziemy wychodzić na zewnątrz, aby naładować się jego energią. Tak ważne jest, aby korzystać teraz z oczyszczeń, energetyki, medytacji, aby mieć kontakt z naturą, kiedy tylko masz możliwość, spacerować, łapać pierwsze promyki słońca, które po zimie przebijają się przez chmury, chociażby na chwilę.
Jak bardzo to jest ważne. Słońce jest energią życiodajną wszystkiego na naszej planecie. Jest także energią życiodajną Twojego ciała, a najbardziej Twojej duszy. Karmiona dusza promieniami słońca, miłością, wybaczeniem, wdzięcznością jest duszą, która potrafi uleczyć ciało fizyczne ze wszelkich chorób. Dziś chciałabym uleczyć Twoje serce, abyś mógł, mogła połączyć się ze swoją piękną duszą, zaglądnąć do niej i wyrzucić to, co Cię boli. Usiądź lub połóż się wygodnie. Jeśli potrzebujesz, okryj się kocem, byś czuła się komfortowo. Jeśli chcesz, zapal świecę lub Twoje ulubione kadzidło. Weź do ręki swój ukochany minerał lub amulet. Wsłuchaj się w mój głos, który będzie Cię prowadził. Zamknij oczy i weź trzy głębokie wdechy, posługując się przeponą. Zrelaksuj się i rozluźnij swoje ciało. Upewnij się, że żaden mięsień nie jest napięty. Spróbuj wyobrazić sobie, że jesteś w przepięknym miejscu.
Poczuj, jak twoją twarz ogrzewają piękne promienie słońca. Poczuj pod stopami de- delikatne musnięcia trawy. Poczuj woń wiosennych kwiatów i ciepłego wiatru. Tutaj jesteś bezpieczna, bezpieczny. Jeśli chcesz, potrafisz latać. Tutaj twoje możliwości są nieograniczone. Spróbuj użyć swoich mocy w tym miejscu. Poczuj energię, która cię przenika z ziemi i od słońca. Energię, która daje ci nieograniczone możliwości. Poczuj, jak na twoim czole błyszczy fioletowy, przepiękny diament w kształcie światełka. Poczuj, jak na twoim sercu błyszczy różowo-zielone światło, które też przypomina diament.
Zwizualizuj, jak z podstawy Twojego kręgosłupa wychodzi czerwone światło, które łączy się z ziemią, przenikając jednocześnie całe Twoje ciało srebrzystą, przepiękną energią. Cokolwiek teraz robisz i gdziekolwiek teraz jesteś, będziemy uzdrawiać serce. Wyobraź sobie, jak prosto ze słońca wychodzi wprost do Twojego serca złote światło, które świeci tak jasno. Za nim pojawiają się złote skrzydła, które w tym momencie będą rozbijać ciężką skorupę w Twoim sercu. Afirmuj wraz ze mną, w myślach lub na głos. Najwyższe źródło, dziś przychodzę do Ciebie. Stając przed Tobą, oddaję Ci moje serce w Twoje ręce.
Ulecz je. Niech spłyną wszystkie boleści, złości, nienawiści. Niech odpłyną. Niech ciężka skorupa, którą nosiłam w sobie, opadnie. Najwyższa energio, oddaję Ci me serce, byś je uzdrowił. Chcę od tej pory czuć miłość, spokój, harmonię, bezpieczeństwo. Teraz wsłuchaj się w dźwięki misy, która rozbija swoimi megahercami całą negatywność, jaka znajduje się w Tobie i w Twoim sercu. Właśnie teraz z najwyższego źródła płynie do Ciebie przepiękna energia i wraz z dźwiękami misy zostaniesz uzdrowiona, uzdrowiony.
Jeśli potrzebujesz płakać, płacz. Wyrzuć wszystko, co ci zalegało w sercu. Poddałeś się sile wszechświata, zaufałeś, zaufałaś, oddając mu swoje serce. Zaufaj i ufaj, że będą wiedzieć, co zrobić, abyś została, został uleczony. Już teraz zostało wprowadzone do Twojego serca światło poprzez tą medytację i afirmację. Teraz weź głęboki oddech, tak głęboki, jak tylko potrafisz. Wypuść powietrze, wyrzucając wszystko, co było. Wyrzuć to. Nie potrzebujesz już tego. Wyraź teraz wdzięczność, że mogłaś to uczynić, że masz taką możliwość, że jesteś tu i teraz, w tym momencie, uleczając siebie i swoje serce. Poczuj wdzięczność. Jestem wdzięczna. Jestem wdzięczny.
Pozostawaj w blasku słońca i nie odłączaj się swoim czerwonym światłem od ziemi. To pozwoli ci się uziemić i w każdym momencie pozwoli ci być bezpieczną, bezpiecznym. Niech miłość Wszechświata wleje się w twe serce tu i teraz, w tym momencie, kiedy słuchasz tej medytacji. To nie przypadek, że właśnie ją znalazłaś. To nie przypadek, że jej słuchasz. Wszechświat chciał, abyś to usłyszała, usłyszał. Kiedy tylko chcesz, odtwarzaj tą medytację. Każdego dnia, kiedy będziesz potrzebować uleczyć swoje serce. Możesz w myślach powtarzać, z czego się uwalniasz. Możesz myśleć o wspomnieniach, które wyrzucasz, które oddajesz Wszechświatowi, a On zmienia je w pył. On ulecza twoje serce. Kochani, jest to przepiękny moment. Zostaliśmy wybrani, aby właśnie tutaj, na tym poziomie, w tym stuleciu, w tym wcieleniu przeżyć przepiękny moment transformacji Matki Ziemi i ludzkości. Bardzo wiele dusz i wiele pokoleń czekało na taki moment energetyczny. Lecz to właśnie my zostaliśmy wybrani. To właśnie nam było dane przeżyć go, doświadczyć tych energii, doświadczyć tego wzrostu, doświadczyć otwarcia i przebudzenia naszej świadomości. Było nam dane i jest nam dane dotarcie do swojej duszy, ukochanie jej.
Jestem światłością. Jestem miłością. Jestem światłością. Jestem miłością. Jestem światłością. Jestem miłością. Jestem zdrowa, szczęśliwa, bezpieczna, kochana i kocham siebie. Dziękuję Wam, kochani, że wzięliście uda, udział w tej medytacji. Dziękuję Wam za wysłuchanie. Będzie mi bardzo miło, kiedy zostawicie mi łapki w górę w ramie wymiany energii i dajcie znać w komentarzu, jak się czuliście pod tej, podczas tej medytacji. Dzielcie się swoimi przeżyciami. Jeśli potrzebujesz, weź głęboki wdech i gdy będziesz gotowa, gotowy, otwórz oczy i rozluźnij się. Bywaj bezpieczna, piękna duszo.